Na to nic nie poradzisz. Śmierć jest naturalną koleją rzeczy. Nawet która, taka, która nie jest naturalna. Każdy kiedyś z nas zginie. Każdego z nas to czeka. Nie można się tym przejmować.
Ale wiesz, no byłem przywiązany do Boromira. Ale przynajmniej się w końcu dowiedziałem, kto jest moim ojcem. Szczerze ci powiem, że byłem bardzo zaskoczony.
Bartuś, wiesz, że gdyby to wszystko było możliwe wcześniej, dowiedziałbyś się o tym znacznie wcześniej, ale... Taka jest kolej rzeczy. Tak musi być. Wszystko ma swój pewien cel.
No tak, masz pełną rację.
Bartuś, legenda głosi, że w lesie nie istnieje ktoś taki jak w dupę Sedes. I w dupę Sedes jest moim dziadkiem, twoim pradziadkiem. I on by potrafił rozszyfrować tę właśnie receptę. On nawet chyba sam to pisał. Chociaż tego to nie wiem. W każdym razie trzeba tam pójść, trzeba to załatwić, ale ja nie mogę iść.
Ale tato, jaki w dupę sedes? Znaczy, co prawda mi Boromir coś wspominał o nim, ale mówił, że się nie przyznaje do niego. Ale dobra, mniejsza o to, czemu nie chcesz z nami iść?
Bartuś, w dupę Sedes nie jest do końca normalny, powiem ci szczerze. Być może to jeden z powodów, dlaczego Boromir się do niego nie przyznawał. A ja nie mogę iść z takich dość osobistych powodów, wiesz. Tak jakby wiszę mu niby niewielką sumę pieniędzy, ale <laughs> jak, jak, jak sam mnie rozumiesz, dyskwalifikuje mnie to z tego i nie, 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 ja, ja nie idę, ja nie idę, nie, nie.
No dobra, ale tato, powiedz mi, gdzie go mogę szukać? I powiedz mi, czemu pożyczyłeś te pieniądze, na co?
Bartuś, mapkę to wyślę ci tam na smartfona, nie? To tam sobie czytasz przez Google. A pieniądze... Wiesz co, powiem ci tak, twoja matka nie była łatwą osobą. W porządku.
Dobrze, ojcze. Ludzi ogarnę jeszcze dzisiaj i wyruszamy nawet zaraz.
Słuchajcie, to wstajemy. Ja wam pokażę co i jak, jak się zabrać w ogóle do całej tej wyprawy.
Co te chłopy znowu kombinują?
Ja nie wiem, ja ich w ogóle nie ogarniam, w ogóle żal kropka p l. Kręcą się tylko w tą i we w tą jak gówno w przerębli.
Ja ci mówię, Fiona, ten Stachu mnie tak wkurza. Normalnie przychodzi zmęczony, zero pożytku z niego normalnie. Co to za facet jest?
Ty, Bartoś w ogóle też, na początku rim cim cim cim, wszystko git było i w ogóle, a teraz ty przychodzi z jakiejś wędrówki i idzie od razu spać.
Gdzie ci prawdziwi mężczyźni, co byli kiedyś, ale za te funty mu wybaczę.
No, Margaret, powiem ci, że Bartuś też już nieźle zarabia na tych przemytach. Nie to co kiedyś, teraz jest git.
Lepiej niż u poprzedniego chłopa?
No, tamten to może i zarabiał, ale nie miał na takie najdroższe szpilki. Bartuś mi tylko takie kupuje. I jeszcze najlepszy w łóżku.
Oj, Fiona, ty chyba mojego Stacha nie znasz.
Skąd wiesz?
E, Stachu by mnie nie zdradził.
Skąd wiesz? Na pewno jesteś tego taka pewna?
E, sorry, ale Stachu leci na ładną buźkę i fajny tyłeczek. No sorry, ale ja tu jestem faworytką.
Yy, chyba nie.
E, chyba tak.
Yy, żal.
E, P L.
Yy, nie, bo kom.
E, nie, bo sprawdzałam i nie ma kom, tylko P L.
Przynajmniej nie mam deski z przodu.
Wiesz co? Wiesz co? Pałka się przegła.
Bartuś wraz ze spółką jak najszybciej udał się w poszukiwania. Przemierzyli góry, doliny, rzeki i morza w poszukiwaniu pradziadka w dupę Sedesa. Po długiej podróży udało im się dotrzeć do celu.
Dobra. Panowie, to już tutaj. Idziemy?
Nie no, raz się żyje, ale pamiętajcie panowie, z tego co Johnny mówił, to tu jest naprawdę niebezpiecznie, niebezpiecznie, musicie na siebie uważać.
Ja tam panowie peniacie?
Dobra, idziemy!
Kurde, trochę się cykam.
Co ty, cipa czy facet?
Ty tu nie pójdzie, chyba sam się boisz.
Ale panowie, nie żeby coś, ale ja też się troszeczkę boję.
Dobra, panowie, chodźmy dalej. Zaczyna się powoli ściemniać, ale jak się ściemni, to będzie kiepsko.
What the fuck?
Też to słyszałeś?
No.
Lol, co to było?
Bez kitu się trochę cykam.
Nie no, panowie, spokojnie, to na pewno było jakieś zwierzę.
E, panowie, mam pomysł. Może pójdziemy teraz, póki jeszcze mamy blisko do wyjścia.
Nie no, co ty, Jacuś, jesteśmy już tak daleko, musimy znaleźć tego dziadka.
To chyba dziadek w sklepie.
Dobra, panowie, dawajcie, idziemy.
Co, co ty tutaj robisz?
Co, co ty tu robisz? Przecież myśmy cię zabili.
Pielęgniarka Jose mnie znalazła. Ona to potrafi każdego wyleczyć. Znalazłem sobie bardzo ładny, piękny szałasz i się tam przed wami ukrywałem i myślałem, że mnie nie znajdziecie, a, a, ale wy tu jesteście, więc mam przesrane chyba.
Ale my ciebie wcale nie szukaliśmy. My szukamy takiego starego dziadka, takie dłuższe włosy, okulary. Nie widziałeś go może?
Czy nie mówicie czasem o dupę Sedesie? Ja wiem, gdzie on mieszka i możemy się dogadać, ale ja muszę przeżyć.
Co? Po tym jak przyczyniłeś się do śmierci mojego dziadka i pozbawienia nas eliksiru, mamy darować ci życie? No pewka.
Widzisz? Można? Można. Chodźcie za mną. Dobra, chuj. Widzisz tamtą dziurę?
No.
To on tam mieszka.
No.
Ja was teraz zostawię, bo on jest na mnie wkurwiony po ostatnim, co mu całą lodówkę ojebałem, więc...
Dobra, rozumiem, głodomor.
Na razie.
No elo.
No.
Ty, panowie, to co teraz robimy?
Idziemy.
Idziemy.
To chodźmy.
Mm, marka hiszpańskich aut. A, pewnie Volvo. <laughs> Tak. Kurwa, co to tam jest? No kurwa, kto to mi teraz nawiedzał tej porze? Kurwa, gdzie tu ja krzyżówki rozpierdalam?
Ale w dupę sedesie, jestem twoim prawnuczkiem, może mnie pamiętasz, jak byłem jeszcze młody.
No kurwa, powiem ci, nie pamiętam. Od czasu jakby wykastrowali, to już dużo dzieci nie miałem, a wcześniej to w pizdu. Ho, ho. Ale powiem ci, masz kozie jakąś taką mordę, co mi się kojarzy.
Ale w dupę sedesie to jest nieważne, bo przyszliśmy w sumie do ciebie ze sprawą, bo mamy już wszystkie składniki, eliksir, klucz i receptę, tylko mamy sprawę do ciebie, bo nikt nie może rozszyfrować yy, tej recepty, a podobno ty jesteś tylko w stanie.
No pokaż to, pokaż.
Podziwiany? No przecież to jest pana lektor, nie możecie wyczytać. No popatrz sam, wszystko się układa w logiczny stos. Chodźcie może na herbatkę, a ja wam to rozszyfruję.
Dobrze, pradziadku.
Chodźcie!